Jeżeli pokonamy ich tutaj, możemy pokonać ich wszędzie. Te słowa Christiana Hornera po tym, co się dzisiaj stało, na pewno będą rezonowały w głowach ludzi Mercedesa przez kilka najbliższych dni. Dzisiaj nie tylko Verstappen ograł Hamiltona, dzisiaj przede wszystkim zespół Red Bulla pokonał zespół Mercedesa. Jak do tego doszło? O tym wszystkim już za chwilę, dlatego tradycyjnie polecam nie oddalać się od odbiorników, zostańcie ze mną. Jest niedziela, dwudziestego czerwca, Daniel Biały, Echa Padoku. Jeżeli na takim poziomie rywalizacji dostajesz prezent do rywala już na pierwszym zakręcie, to musisz go wykorzystać. Dzisiaj Mercedes miał zwycięstwo w swoich rękach i zwyczajnie je upuścił. A to jest zachowanie niezwykłe, to jest zachowanie niecodzienne, jeżeli chodzi o zespół Mercedesa, do niedawna kuloodporny i gotowy na wszystko. Co się więc zmieniło? Pewną wskazówką czy odpowiedzią na to pytanie, kluczem do odpowiedzi na to pytanie może być pojawienie się Sergio Pereza. To jest właśnie ta diagnoza, którą już dawno temu postawił Helmut Marko i Christian Horner. Presja i ten drugi kierowca dostępny strategicznie to jest to, co może i co zmienia nam oblicze tej rywalizacji, walki bezpośredniej między Red Bullem a Mercedesem. To właśnie Perez, jego obecność wysoko w stawce wiąże ręce strategom Mercedesa, zmusza do trudnych decyzji, popycha do błędu. W walce powietrznej obecność skrzydłowego ma ogromne znaczenie, ale warto też zwrócić uwagę na nastawienie tych skrzydłowych, na to, jak oni podchodzą do tego swojego zadania, które przed nimi. Bardzo brutalny w swoich decyzjach personalnych Red Bull przygarnął Pereza w trudnym dla niego momencie, dał mu trochę ciepła i ten oddaje im to na torze i to z nawiązką. Z kolei Valtteri Bottas wielokrotnie wrzucany pod autobus traci chęć do rywalizacji, a ta nić, która wiąże go z zespołem, ma już chyba tylko grubość pajęczej nitki. Jak to wszystko dalej będzie wyglądało, nie wiadomo. Bottas dzisiaj bardzo krytycznie odniósł się do decyzji zespołu. Miał rację, tutaj trzeba to otwarcie przyznać, choć takie słowa krytyki publicznie rzadko padały. Z kolei Christian Horner jest zadowolony z tego komentarza Valtteriego Bottasa i z tego, że poszło to publicznie. Toto Wolff po tym wyścigu powiedział: dobrze, że w końcu wyrzucił to z siebie, dobrze, że w końcu krytykuje. W co gra Toto Wolff, jeżeli chodzi o Valtteriego Bottasa, nie mam pojęcia. Z jednej strony wrzucany kolejny raz pod autobus, wykorzystywany bardzo mocno strategicznie, z drugiej strony chwalony za krytykę zespołu na otwartej antenie. Nic mi się tutaj nie zgadza w tym, co robi Toto Wolff. Z kolei wypowiedź Bottasa po wyścigu rzuca nieco światła na to, co Mercedes zrobił źle albo dlaczego zrobił źle. Valtteri Bottas powiedział, że zespół zafiksował się na tą strategię, na jeden postój i trzymał się tego absolutnie kurczowo, mimo że obaj kierowcy, o czym słyszeliśmy, mieli nieco inne zdanie na temat tego, jak długo opony mogą wytrzymać. Mercedes pomylił się w swoich kalkulacjach dotyczących czasu życia opon, czy dystansu, jakie te opony mogą pokonać. Tutaj Red Bull był bardziej elastyczny. Red Bull rozdzielił swoich kierowców, co dało naprawdę dobry efekt. Ten deszcz, który Wam rano obiecywałem, który nie pojawił się w trakcie rywalizacji, pojawił się przed i on zrobił dużą różnicę. On i samochody Formuły trzy na deszczowych oponach zdjęły z tego toru bardzo dużą ilość gumy i to właśnie spowodowało, że tak wielu kierowców, w tym kierowcy Mercedesa, mieli problemy z oponami w trakcie tego wyścigu. W zasadzie kierowcy Mercedesa na ostatnich dziesięciu piętnastu okrążeniach tego wyścigu jechali na naprawdę bardzo cienkiej gumie i przez to stracili swoje pozycje. To nie był jedyny błąd, jaki popełnił dzisiaj pitwall Mercedesa. Tych błędów było bardzo dużo. Te błędy zdarzają się zdecydowanie częściej niż w przeszłości. To jest ta nowość w tej bezpośredniej rywalizacji z Red Bullem. Kolejnym była zła kalkulacja tego, ile daje podcięcie. Mercedes nie spodziewał się, że to podcięcie będzie aż tak mocne na tym torze. Tu też to zużycie opon może mieć wiele do rzeczy w tym temacie. Gdyby Mercedes wiedział, jak to wszystko działa, na pewno nie ściągnąłby Bottasa, bo to właśnie ściągnięcie Bottasa popchnęło tą pierwszą kostkę domina, która spowodowała, że ten wyścig potoczył się właśnie w taki sposób, jak się potoczył. Dzięki temu udało się ludziom z Red Bulla właśnie przy użyciu tego podcięcia nieco wywrócić obraz tej rywalizacji. Pewny po starcie Hamilton stracił grunt i to był ten pierwszy cios zadany przez Red Bulla dzisiaj Mercedesowi. Trzeba też dodać, że Max nie ustrzegł się błędu. Ten błąd, który popełnił na starcie, był prawdopodobnie wynikiem złej kalkulacji czy złej informacji na temat wiatru, o czym mówił Nico Rosberg. Ten wiatr w ostatniej chwili zmienił kierunek, wiał z tyłu około czterdzieści kilometrów na godzinę w przypadku samochodów Formuły jeden i do hamowania do pierwszego zakrętu. To ma ogromne znaczenie, o tym mówi Mówił Nico Rosberg, człowiek, który naprawdę był w takiej sytuacji wielokrotnie i wie, o czym mówi. Presja Red Bulla działa, czego dowodem nie są tylko wyniki na torze. Dowodem na to, że coś niedobrego dzieje się w Mercedesie, są te ruchy poza torem. Lewis Hamilton irytuje się wypowiedzią Paula Di Resty czy innych dziennikarzy, dopuszcza je do swojej głowy. Tutaj znowu podeprę się słowami Nico Rosberga. To się w przeszłości Lewisowi bardzo rzadko zdarzało. Z kolei Toto Wolff zamiast szukać poprawy u siebie, szuka problemów u rywali. Tutaj mówię o tych historiach związanych przede wszystkim z elastycznym tylnym skrzydłem, ale też o nagrywaniu pit stopów Red Bulla, czy też dość nietypowa sytuacja, która miała wczoraj miejsce, pokazuje, że Toto szuka czegoś, czego brakuje mu w zespole. Zatrzymał się wczoraj z Karunem Chandukiem i wspólnie oglądał tą analizę wykonaną przez Karuna Chandoka porównania okrążeń kwalifikacyjnych Hamiltona i Verstappena. Przecież zespół ma swoje narzędzia, gdzie te różnice bardzo dobrze widać. Narzędzia, które są zdecydowanie bardziej dokładne, które mają zdecydowanie większą ilość informacji na temat tego, co dzieje się na torze, a mimo tego zatrzymał się przy ekranie i Karun Chandhok dość długo tłumaczył mu te wszystkie niuanse. Czy Toto Wolff musi wchodzić w takie detale? Wychodzi na to, że tak. To to też sugeruje, że to wszystko, co dzieje się dzisiaj, może być wynikiem tego, że zespół już przeniósł wszystkie swoje zasoby na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Być może liczyli na to, że ta różnica jest tak duża, że da się ten sezon wygrać tym, co mają na ten moment, czy tym, co mieli na starcie sezonu. Niestety to wszystko gdzieś im ucieka i teraz pewnie trudna decyzja, co robić. Czy gonić, czy zostawić i przegrać z Red Bullem na starcie tej nowej ery. To mogłoby też tak psychologicznie, mentalnie dać się Red Bullowi jeszcze bardziej napędzić, choć ten zespół już naprawdę jest mocno napędzony, jest w niesamowitym gazie, a Mercedes musi myśleć, co z tym wszystkim zrobić. Takie sytuacje, choć ktoś może powiedzieć, że szukam tutaj problemu Mercedesa, ale takie sytuacje przez lata po prostu nie miały miejsca. To jest pewna nowość, a obserwuję ten sport dość dokładnie. Trzecią siłą dzisiaj, dość niespodziewanie, był McLaren, czy okazał się McLaren. W tych trudnych warunkach, przy dużym zużyciu opon, pomarańczowy samochód dał swoim kierowcom dużo frajdy e, za kółkiem, o czym obaj mówili po kwalifikacjach. Warto zwrócić uwagę, że Ricciardo dociągnął tempem do Norrisa i Ricciardo przyznał, że zaczynają wracać te stare ruchy za kółkiem. Mówił tutaj również o możliwych czy wykonanych w trakcie wyścigu manewrach wyprzedzania. Wspólnie z zespołem miał wykonać dużą pracę związaną z tym najsłabszym ogniwem, czyli dohamowaniem czy operowaniem pedałem hamulca. Tu udało się zrobić duży postęp, ale prawdziwym testem tego, jak ten postęp był duży, będzie Austria, bo tam tych dohamowań, tych miejsc, gdzie to ma duże znaczenie, jest zdecydowanie więcej niż na torze Paul Ricard. Sportowej złości dzisiaj nie krył Pierre Gasly, bo z jednej strony, jak sam powiedział, posiadanie czwartego samochodu w stawce jest powodem do dumy, z drugiej strony kierowca nawiązywał do emocji, które towarzyszyły mu w trakcie tego wyścigu, emocji związanych z tym, że zespół go nie posłuchał. Pierre Gasly chciał dość szybko zjechać, tak jakby czuł, że to podcięcie ma dużą siłę, natomiast zespół się na to nie zdecydował i rywale, którzy byli za nim, zjechali do alei serwisowej i to zrobiło różnicę. Zwyczajnie mogło być lepiej, no ale Pierre Gasly chyba może cieszyć się z tego, że ciągle utrzymuje się wysoko, ciągle utrzymuje też uwagę ludzi, którzy patrzą na niego jako potencjalnego kierowcę, jako potencjalnego pracownika zespołu. Zobaczymy, jak to się wszystko rozwinie. Tsunoda po starcie z alei serwisowej, szkoda tego wczorajszego dnia, tam konieczne były wymiany między innymi podłogi, użyto innego elementu czy elementu w innej specyfikacji, stąd konieczność startu z alei serwisowej. Jego stać było tylko na trzynastą pozycję. Nie było źle, ten awans był dość duży, no ale patrząc na Gasly'ego i na to, jak to wszystko się układa, Tsunoda nadal musi mocno nad sobą pracować, jeżeli marzy o tym, żeby zostać w tym zespole Głaskają Pereza już, bo są wyniki, Tsunody mogą już tak mocno nie głaskać. Honda Hondą, ale tor weryfikuje po prostu pewne rzeczy. Fernando Alonso wczoraj mocno obawiał się tych szybszych rywali, mówił, że o punkty będzie trudno, czy wywalczenie punktów będzie sukcesem, ale dzisiaj się udało. Pomógł z tego, co mówi Fernando Alonso, dobry start, no i gdyby nie graining na tej żółtej oponie i konieczność zmiany strategii, zmiany sposobu, w jaki obchodził się z samochodem i tego, jak chcieli jechać w ten wyścig, mogło być jeszcze lepiej. Ostatecznie Fernando Alonso wywozi cztery punkty z Francji. Myślę, że to jest dobra pozycja, czy dobry wynik, biorąc pod uwagę to, co pokazał chociażby Esteban Ocon, który pewnie będzie chciał szybko zapomnieć o tym swoim domowym wyścigu. Zapomnieć będzie trudno, bo w ten weekend towarzyszyła mu kamera Netflixa, więc te wspomnienia mogą w przyszłym roku wrócić jeszcze z dość dużą siłą. Fantastyczny powrót do punktowanej dziesiątki zanotowali dziś kierowcy Aston Martina. Kolejny weekend, kolejny inny tor i kolejny raz użyta ta sama strategia. Kierowcy jadą bardzo daleko w wyścig. Mimo tego i tych problemów z degradacją w innych zespołach im się to udało i to przełożyło się finalnie na dwa samochody w dziesiątce, dwie punktowane pozycje. Co było kluczem do dobrego wyniku? Sebastian Vettel uważa, że zespół, spodziewając się tego, że będzie trudno, odrobił po prostu pracę domową, przygotowali się do tego, czyli te kalkulacje u nich były zdecydowanie lepsze niż chociażby w przypadku Mercedesa. Niemiec zwraca też uwagę, że nie tylko deszcz, który zmył tą gumę z toru, spowodował te problemy, czy mógł spowodować te problemy ze zużyciem. Sebastian Vettel nawiązuje do tej historii, kiedy, w której zwiększono ciśnienie w oponach. To rzeczywiście może mieć duży wpływ na, na zużycie opon i pewnie miało, wracam jeszcze do tej historii, że to właśnie Force India, czyli dzisiejszy Aston Martin, miał być pionierem w temacie tych rozwiązań, które pozwalają nieco oszukać ciśnienia. Być może dzisiaj też udało im się trochę pooszukiwać. Jeżeli chodzi o Strolla, ten za, zanotował bardzo duży awans dzisiaj, ale nie był po kwalifikacjach zbyt rozmowny, raczej zirytowany, raczej zły, rzucił tylko, że samochód go dzisiaj ewidentnie słuchał. Sainz był wczoraj ogromnym zaskoczeniem. Forma Sainza i Ferrari była zaskoczeniem również dzisiaj, ale w zupełnie inną stronę. Zużycie przednich opon w obu czerwonych samochodach było dzisiaj ogromne. Leclerc przyznał, że to nie jest tak, że my nie próbowaliśmy chronić tych opon. My je chroniliśmy i to bardzo mocno, czy staraliśmy się je chronić, a i tak uciekały dwa razy szybciej niż w innych samochodach. To ma być problem, który według Carlosa Sainza zespół zauważył już w Bahrajnie i ten problem co jakiś czas powraca. Od Bahrajnu minęło trochę czasu, Ferrari nie poradziło sobie z tym, co pokazał tor, tor Paul Ricard. No i to może mieć wpływ na dalszą część sezonu, oby nie miało wpływ, wpływu na rok dwa tysiące dwudziesty drugi, na tą nową kampanię, bo jeżeli tego błędu nie uda się zidentyfikować, to teoretycznie jest taka szansa, że on przeniesie się na tą nową konstrukcję tak zupełnie nieświadomie. Dzisiejszy wyścig ukończyły wszystkie samochody, co wydarzyło się w historii Formuły jeden. Po raz dziesiąty mówię o tym nieprzypadkowo, bo właśnie do tego odniósł się George Russell, który dzisiaj ukończył rywalizację bardzo wysoko na dwunastej pozycji. On mówi, gdyby tam z przodu coś się wydarzyło, w końcu byłyby te pierwsze punkty dla Williamsa. Mimo tego Williams przeskakuje Haasa w klasyfikacji konstruktorów. George Russell mówi, że kluczem do tej dobrej pozycji, do dobrego wyniku dzisiaj było zarządzanie. To był wyścig pełen zarządzania i on sobie z tym zarządzaniem poradził tak świetnie, że zostawił za sobą wielu teoretycznie dużo mocniejszych rywali, czy rywali, którzy dysponują lepszymi samochodami. Wymienię tylko takie nazwiska jak Tsunoda, no tutaj raczej samochód, Ocon, Leclerc czy Raikkonen. Jest się czym szczycić, tym bardziej, że nie była to kwestia szczęścia. Mówię tutaj o tej dwunastej pozycji. Latifi z zarządzaniem oponami dzisiaj sobie raczej nie poradził. Poirytowany, zły, kolejny wyścig, który mu się po prostu nie ułożył. Alfa dzisiaj totalnie bez argumentów. Kimi Raikkonen gdzie zaczął, tam skończył. Strategia twarda, pośrednia niewiele pomogła, w zasadzie nie zmieniła nic w tym wyścigu. Haas z kolei odetchnął z ulgą. Oba samochody zameldowały się na mecie. Mick słabo zaczął, dobrze skończył przed partnerem zespołowym. Jeżeli chodzi o Haasa, takie wyniki trzeba traktować raczej w kategorii sukcesu. Red Bull wraca do domu. Mówię tutaj o wyścigach w Austrii w naprawdę dobrych nastrojach. Wydają się być w gazie i są w gazie. Mercedes natomiast szuka odpowiedzi i szuka, czy zaczyna szukać po omacku, o czym Wam już mówiłem, czy będą w stanie wrócić. Jestem przekonany, że wrócą i to wrócą jeszcze mocniejsi. Mercedes nie powiedział na pewno jeszcze ostatniego słowa. Spróbują to wszystko jakoś poukładać. Wydaje mi się, że spróbują posklejać Valtteriego Bottasa, o ile to jest w ogóle możliwe. Te wypowiedzi Toto Wolffa na to wskazują, że będą chcieli wzmocnić Valtteriego Bottasa. Tylko czy uda się wzmocnić Bottasa przy tych rosnących plotkach dotyczących zatrudnienia George'a Russella? Może po prostu go zwolnią i tak jak mówiłem kiedyś, zmuszą go do tego, żeby być wysoko, kiedy będzie szukał przyszłego kontraktu i przyszłego pracodawcy. Ten sezon jest niezwykły, jeżeli chodzi o to, co oglądamy na torach. Jeżeli nudna Francja była nam w stanie zgotować widowisko, w którym walka o zwycięstwo rozegrało się na ostatnich okrążeniach, to aż boję się pomyśleć, co będzie dalej. Ten środek sezonu przed i po przerwie wakacyjnej może być kluczowy dla tego, jak potoczy się dalsza rywalizacja, jak potoczą się losy mistrzostwa. To nie jest na pewno moment, żeby zostawiać Formułę jeden, żeby odda- oddalać się od odbiorników.
Na dzisiaj to wszystko, to wszystko, co dla Was przygotowałem. Mam nadzieję, że był to dobrze spędzony czas. Widzimy się pewnie w trakcie tygodnia, bo echa tego wyścigu na pewno jeszcze będą mocno odbijały się i w poniedziałek, wtorek, i w kolejnych dniach. Widzimy się wkrótce, trzymajcie się i do zobaczenia.